Słuchajcie, dzisiaj nagramy sobie kolejny odcinek z Pet Simulatora i ogólnie bardzo dawno nie grałem z tej gry, ponieważ jestem w tą grę totalnym nobem, ale zagramy dzisiaj ze specjalnym gościem, który jest chyba najlepszy w Polsce, tak mi się wydaje. Jest ze mną Adixu, siemka Adixu.
Witam, witam.
W ogóle jaki ty elegancki garnitur dzisiaj ubrałeś do odcinka, co to ma być?
No tutaj tak ubrany jestem. <laughs>
Dobra, powiedz mi, ile ma twój najlepszy pet?
No aktualnie mam kilka takich, no to jest 60 64,5 biliona. To jest najlepszy w sumie.
60, okej, dobra, 64,5 miliona to jest najlepszy pet w grze, tak?
No tak.
Dobra, ja się moim lepiej nie będę chwalić, bo mój najlepszy to ma 41 milionów, czyli to jest w sumie nic. I ogólnie Adixu jest gdzieś tutaj w topce, musimy go poszukać, bo jak na razie tam trochę tutaj gdzieś spadł. Jesteś już, czekaj, 95.
No tak niżej trochę tam.
Jesteś 95 na świecie.
O, czyli teraz się trzymam.
Wiesz co, mi się ogólnie wydaje, że to jest tak naprawdę bardzo wysokie miejsce. Nie wiem, czy ktoś...
Znaczy no tak, no tutaj dużo osób gra w tą grę, tam aktualnie jest chyba 220K, jest no prawie noc.
Ja pierdzielę, dobra, no przecież to jest coś niesamowitego. W ogóle możecie zostawić łapeczkę w górę i wbić jeszcze też do Adixa na kanał, bo on ogólnie takie pety to wam rozdaje na co dzień, serio.
Polecam, polecam.
Adixu, czekaj, gdzie tu w ogóle są trady? Trady są gdzieś tu, masz włączone, dobrze. Chciałbyś włączyć dla mnie trady?
A, czekaj, teraz już włączyłem.
A, dobra, to ja bym chciał tutaj cię zaprosić do trade'a, może mi da coś ciekawego, zobaczymy.
Dobra.
I teraz tak, pokaż mi, co tam u ciebie widnieje w tym ekwipunku.
Tak. Znaczy, no mogę ci na przykład pokazać, nie wiem, moje najlepsze pety, jakbyś chciał.
Dobra, dobra, możesz mi pokazać?
Tak, no to jest ten na pewno, ten, ten, ten.
Co to w ogóle jest? Czyli 60, wy to widzicie?
Ten pewnie jeszcze.
Ej, nie, możecie napisać w tym momencie w komentarzach, ile ma wasz najlepszy pet, bo Adixa pet ma na przykład 64 biliony. Mój ma 41 milionów, jeszcze go od Jeremiego za darmo dostałem.
Dosyć dużo.
Dobra, a chciałbyś mi może jakiegoś pożyczyć albo dać na chwilkę, co?
O, to czekaj, nawet mam takiego, poczekaj, czekaj, nawet mam takiego z dobrymi boostami, poczekaj, czekaj, tylko jakby, bo, no bo ja <laughs> mam tyle petów, że mi aż lagują trade'y, ale postaram się, o.
Co to jest w ogóle tutaj? O, boosty jeszcze dobre, dobra, szybciutko sobie tego trade'a zrobimy. Nie wiem, ja w to normalnie nie wierzę. Ile ty to farmisz?
Znaczy w sumie nawków siedzę cały czas w nocy po prostu.
A, no spoko, bardzo fajna opcja.
Dobra, ten jest dobry, no to jest akurat, o, ten ma chyba jeden z lepszych boostów jeszcze.
O, 23 biliony, spoko. Ja pierdzielę, ja się na tych busach nawet do końca tam nie znam, ale w sumie fajnie to wygląda.
Czekaj, jeszcze jeden taki, ten jest dobry.
No, możesz mi dać nawet taki zwykły, tak żebym sobie z 10 na raz założył, bo nawet nie...
Dobra, to czekaj, to jeszcze mam tak. No to w sumie masz tutaj tego, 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 tego.
O, dobra, bardzo, bardzo fajnie, super. <laughs> Jeszcze 23 biliony kolejne.
Ile taki to jest około? To masz jeszcze, nie wiem, masz tego i masz tego.
8, okej. Dobra, wiesz co, ja myślę, że będzie git, targować się nie będę, może być, już nie będę narzekał.
No.
Mogę być trochę lepszy, ale dobra, niech będzie.
Dobra oferta.
Dobra, widzowie, słuchajcie, udało się, już prawie tak. Dobra, to był koniec odcinka, bardzo dziękuję, że oglądaliście jak oskamować Adixa na pety. Nie, no tak serio to żartuję, <laughs> tak serio, dobra.
Co? A, zobacz sobie jak ci moc skoczyła w ogóle.
<laughs> Czekaj, jaka moc, gdzie ja w ogóle mogę moc sprawdzić?
Chodź tutaj na spawna, chodź.
Dobra, aha, tu jest ta moc cała, dobra, czekajcie.
No, mieć 400 milionów.
Okej, podchodzimy sobie do tego, mam 253, czemu to masz w trylionach w ogóle, czy w tryliardach, ja już w ogóle nawet...
A, no.
Ha, Okej, bardzo fajnie, poczekaj, daj mi sekundę, ja sobie to wszystko...
Znaczy, no bo...
A, bo to są łącznie, to są twoje wszystkie pety łącznie, tak?
Dobra, dobra.
Ile mają?
No, no, no.
Dobra, okej, to jest, myślę, że naprawdę bardzo wysoka liczba. Ja sobie teraz te wszystkie pety od ciebie założę. Jestem ciekawy, a czekaj, to jeszcze nie są wszystkie, jeszcze mogę sobie... A, no okej, jednak wszystkie, bo nie mogę sobie 10 założyć, tylko 8. Jestem nubkiem troszkę. No i wygląda to naprawdę niesamowicie. Który świat jest tą dużą skrzynką? Bo ja nie pamiętam, jak on się do końca nazywa.
Powiem ci, że jak masz teleport, to aktualnie to jest, znaczy na tej mapie co jesteśmy, to Volcano.
Wiesz co, na Volcano nie mogę iść, bo ja jestem biedakiem totalnym.
Volcano to jest z tą skrzynką.
Musimy sobie najpierw pójść na świat z tą dużą złotą skrzynką.
A.
Ja jestem ciekawy, jak szybko ją teraz zniszczę z takimi petami, bo ogólnie zniszczenie takiej skrzynki z tymi, co miałem, to zajmowało mi długo. Tam dokładnie już nie pamiętam ile. Tylko że tej skrzynki tutaj nie ma i to jest problem. Czy coś się z nią stało? O jest, dobra, już się pojawiła.
Właśnie, okej, gdzie ty jesteś aktualnie?
Na tym heavenie, wiesz, tam gdzie jest ta złota skrzynka wielka.
A, dobra, dobra, właśnie idę już, idę, idę, idę.
Dobra, i teraz tak, ta skrzynka, no nie wiem, nie pamiętam, ile ona ma HP, pewnie bardzo dużo, ale ja bym chciał teraz zobaczyć, jak przytrzymam, stawiam wszystkie, jak szybko, okej, dobra, zniszczyliśmy ją w jakąś 1/10 sekundy chyba i mam na...
O, jestem.
<laughs> Okej, dobra, to było naprawdę bardzo szybkie. Ile kosztuje w ogóle ten Tech World, bo ja nie pamiętam.
Oj, powiem ci, że nawet nie wiem, bo jak coś wychodzi, to ja po prostu kupiłem to od razu, <laughs> nawet nie patrząc na ten.
Dobra. Możemy sobie jeszcze raz tą skrzynkę zniszczyć. Nie wiem, no jesteśmy naprawdę bardzo bogaci. Znaczy ja jestem w tym momencie bardzo bogaty, ty w ogóle jesteś miliarderem w tej grze po prostu. Trilliarderem, sorry, bo tam już była literka T, więc to jest po prostu coś niesamowitego.
No tam już no w trylionach było.
Ale tak, ogólnie niszczymy skrzynkę, nie wiem, możecie napisać w komentarzu, ile to trwało, mi się wydaje, że jakaś 1/10 sekundy, albo pół sekundy, dobra, coś w tym stylu. Wiesz co, ja mam sobie tak, mam do ciebie jeszcze jedno ważne pytanko, tylko weźmy sobie, wróćmy na świat, to nie wiem, gdzieś tutaj Fantasy Shop może być na przykład.
No.
Dobra, przejdźmy sobie tutaj na chwilkę i słuchaj, jak w ogóle zdobyć te cukierki, bo tych cukierków mam 260 tysięcy, ja widziałem, że ty tu masz tych cukierków tyle, że to jest masakra.
O, dobra, czekaj, jestem.
To jest w sumie bardzo ważne, bo tam można dropić te najlepsze pety, które są aktualnie w grze, czyli te, które ty tam miałeś w ekwipunku.
No tak, bo to właśnie teraz jest taki event halloweenowy i jakby masz te jajka za cukierki, co nie?
No tak, tylko te cukierki, masz jakieś sposoby może na wbijanie sobie tych cukiereczków?
Znaczy ogólnie większość, znaczy pewnie już tak o tym dużo ludzi wie, ale ogólnie najlepiej się farmi na Heavenie z tej skrzynki, gdzie no wbrew pozorom, tak, bo wbrew pozorom to powinien być steampunk, co jest dosyć dziwne, bo steampunk to jest ogólnie największa skrzynka w grze, a daje mniej niż Heaven, to tak znacznie mniej.
Którą ja teraz niszczyłem, tak? Mhm. Załóżmy, że rozumiem wszystko, co powiedziałeś. <laughs>
<laughs> A bo to nie jest to steampunk, tak?
Nie, wiesz co, <laughs> właśnie.
<laughs>
I tu jest ten problem. Ogólnie to tak, wiesz co, pójdźmy sobie jeszcze do tych Worldów, bo ja chciałem zobaczyć, ile w sumie on kosztuje, bo ja nawet nie mam go kupionego, to jest ten problem, że ja nawet sobie tego nigdy nie kupiłem, bo mnie nie było na to stać.
No dobra. A. <laughs>
Może teraz już będzie ten moment, że sobie go wreszcie kupię, tylko przypuszczam, że tych pieniążków mam niestety za mało. Jeszcze raz wam wszystkim przypominam, napiszcie w komentarzach, ile ma wasz najlepszy pet, bo Adixa pet ma na przykład, nie wiem, 64, ile on to miał? Biliony, tak? 64?
Biliony, biliony, no.
Okej, ja mam teraz Dominusa Alienusa, <laughs> jaka nazwa w ogóle, Dominus Alienus.
Biliony.
<laughs>
A, to jest jeden, to jest z tych, z nowszych Mythicali w ogóle.
Ej, dobra, to kosztuje 7,5 miliona, czyli musimy jeszcze wrócić troszkę zrobić, dlatego robimy szybciutkie cięcie. Wracamy po krótkiej przerwie i mamy 22, to są miliardy chyba tych coinów i dzięki... Czekaj, czy mnie teraz stać, bo to kosztuje 7,5 biliona. Ja nie wiem, czy ja tyle nazbierałem, że możemy sobie teraz tutaj wejść. Chyba... Dobrze, stać mnie na szczęście.
O, dobra.
To były biliony, biliony czy miliardy to jest w sumie bardzo podobnie, tam mniejsza no to.
Tak, bo to w Ameryce oni tam jakoś tam mają dziwne <laughs> znaczenie.
Okej. Słuchaj, ja mam kolejne pytanko, czy ta skrzynka jest jeszcze mocniejsza? Nie, no dobra, na pewno jest jeszcze mocniejsza od tamtej, czyli będziemy ją pewnie...
Znaczy, ona jest bardzo mocna.
Bardzo mocna jest, dobra, patrzcie to!
No, no.
Sekunda jest zniszczona! O kurde, co jest w ogóle? Adixu, pomóż, pomóż trochę, dostaw swoje pety, weź to coś zrób z tym.
Ale no. Właśnie, poczekaj, czekaj, bo mi się skrzynka nie raz muszę jakby wyjść z świata, jeszcze raz wejść, czekaj, wbijam.
Okej. Dobra, dobra. Wiecie co?
Ale no, ona jest bardzo mocna.
Ja myślałem, że my tą skrzynkę szybko zniszczymy, a on to się okazuje, że ona ma 500 trylionów czy tryliardów? Jaka to jest w ogóle liczba?
Wiem, że to jest taka liczba, że ja to niszczę pół godziny.
Aha, czyli ty tą skrzynkę, wiesz co, poczekaj, nic jeszcze nie zniszczyłem, totalnie nic. Co się w ogóle z tą dzieje? Dostałem jakieś laki, jakieś super w ogóle inne rzeczy. Dobra, tu w ogóle sobie możemy przejść do tego kolejnego świata, do którego zaraz sobie przejdziemy, bo ja tam w ogóle jeszcze nic nie mam zrobione. Czyli ogólnie może tych skrzynki sobie nie zniszczymy, tak?
No, jej raczej, no ciężko będzie.
A weź tak, dostaw swoje pety na chwilę, jestem ciekaw, jaka będzie różnica.
Właśnie, powiem ci, że u mnie jest niewidzialna, patrz, to mogę w nią wejść normalnie.
Aha, dobra.
I jakby...
Adixu cheater zbagował grę, bardzo fajnie.
<laughs>
Wiesz co, to my sobie... Ej, wiesz co, ja ci powiem, że w ogóle zarabiam tutaj niesamowicie dużo cukierków. Na przykład mam już w tym momencie miliard prawie.
No właśnie, tutaj się dosyć sporo zrobię.
Zarabiam dużo więcej na pewno niż z tej złotej skrzynki. Tak bynajmniej mi się wydaje, nie?
A, czy może to naprawili?
Serio, jak sobie do tego podejdę. No mam w tym momencie 900... Czekaj, to są tysiące? No tysięcy, więc w sumie to nie jest jakoś mega dużo. Ale dobra, pójdźmy sobie na razie do kolejnego świata. I jesteśmy na świecie, na którym jeszcze nigdy mnie nie było, bo nie było mnie po prostu na to stać. Teraz możemy sobie zacząć tutaj wszystko powoli niszczyć.
O, świat technologiczny.
Ile już mam tych monet? Milion, dobra, możemy sobie przejść do kolejnego świata. Przelecimy sobie do samego końca. Nie wiem w sumie, ile tam kosztuje ostatni poziom, ale raczej bez problemu sobie na niego nazbieramy. Dobra, niszczymy. Ej, co ja już mam normalnie problem powoli z tymi skrzynkami. Ja myślałem, że z takimi petami to w ogóle dojdziemy sobie tam bez problemu.
Właśnie akurat ten update był taki ciężki dosyć.
Powiedz mi jeszcze, że tą skrzynkę zniszczyć jeszcze ciężej niż tamtą.
No, ją się, no nie wiem, miałem, ona ma chyba z 5 razy więcej HP jeszcze.
Aha, czyli żeby zniszczyć taką skrzynkę, to musiałbyś przy niej stać pół dnia, tak?
Znaczy, no, może nie pół dnia, ale no, ogólnie gdyby były jakby same takie osoby stopki na przykład wokół niej, no to wydaje mi się, że no z godzinę by ją niszczyli, tak.
No, no, no. O kurde, to ja nie wiem, czy my damy radę coś takiego zniszczyć. Chciałbym sobie chociaż bić 75 milionów, żeby sobie w ogóle tam wejść, bo jak na razie to ja nawet tam wejść nie mogę. Dlatego szybciutko sobie to pozbieram i zaraz sobie w ogóle sprawdzimy, ile ta skrzynka ma HP, bo ja nawet nie wiem, tam nie spoileruj mi, zaraz sobie to sprawdzę. Po jakimś pół godziny wreszcie udało mi się nazbierać 75 milionów. Ogólnie to nie pomyśleliśmy z Adixem, że jest coś takiego jak triple boost. Tak, tutaj jest taki triple boost.
<laughs> No jest, jest.
Użyłem go 10 minut temu, mogłem go użyć pół godziny temu i bym nazbierał pewnie te monety dużo, dużo szybciej, ale dobrze, skoro już to nazbierałem, to w tym momencie możemy sobie odblokować ten świat. No i mamy Skrzynkę, którą jest zniszczyć najciężej w grze, tak?
Dawaj.
Już trudniejszej skrzynki na ten moment nie ma.
No, trudniejsze nie ma.
Tak, i ta skrzynka ma 23 tryliony życia.
Znaczy, ja ją tam obiłem, on ma 25 ogólnie, nie?
Wow, ej ty, ile HP już zniszczyliśmy, co się dzieje? Dobra, to Adixu co, jakaś godzinka teraz i niszczymy skrzynkę do końca?
No, o właśnie, czekaj. O, czekaj, zobacz jakby teraz ile niszczysz. Czekaj, i teraz, bo jak nie wiem, jaka jest różnica i dam swoje. O, teraz poszło moje.
No, jest bardzo duża różnica, jest naprawdę bardzo duża różnica. Ej, nie wiem, czemu mi się wydaje, że my tą skrzynkę niszczymy w ogóle szybciej niż tamtą?
Nie, nie, spokojnie, ona jest akurat...
Nie? Dobra, okej, ta skrzynka ma niesamowicie dużo HP, może sobie ją kiedyś zniszczymy, raczej dzisiaj. W ogóle ten świat wygląda naprawdę świetnie, mega mi się podoba, mega fajnie wygląda.
No, jest akurat bardzo ładnie zrobiony.
Dobra, słuchaj, ogólnie to pokazaliśmy wam dzisiaj wszystko, zagraliśmy z najlepszym graczem w Polsce, wiecie, jak szybko złapać cukierki, zobaczcie, ja na przykład w tym odcinku kupiłem 4 miliony cukierków. Ile ty masz cukierków w tym momencie?
200 milionów chyba?
Dobra, spoko, warto wiedzieć, może kiedyś tyle wbiję, pewnie nigdy.
Jakoś tak.
No ale dobra, słuchajcie, dzięki, że oglądaliście odcinek do końca, możecie wbić również do Adixa na kanał, zostać mu tam suba i wbić na jakiegoś fajnego lewika.
Polecam, polecam.
No a ja się z wami dzisiaj żegnam, dzięki, że oglądaliście do końca i do następnych odcineczków. Narka wszystkim!
Siema.